W ten sposób. Ja z kolei ściągam okulary do czytania, wszystko na odwrót. Ale dziecko może mieć i ty możesz, chłopcze, dziewczyny, mieć wymówkę. Małe literki, któż to przeczyta? Zanim to poskłada wszystko jakoś razem, jak to można było w ogóle wydrukować? Nie, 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 to zbyt wielki dla mnie wysiłek. Ja lubię coś, co jest dużymi literami napisane. Jeszcze jak na ścianę rzucę z rzutnika, to dopiero lubię. Następna próba. O, tu się uśmiecha ta dziewczyna. Może żółtą kłódkę otwórz. Co tu jest na tej żółtej napisane? Przeczytaj nam głośno.
Za trudne.
No pewnie, że za trudne. Nie to, że małe literki, to już się trudno czyta. Długie historie, długie tematy, listy nazwisk, jakieś obwieszczenia, nie wiadomo co. Nie, no to jest za trudne. I tak może ty wierzysz w Biblię, myślisz sobie, nie, no to nie jest za, to jest za trudne, to nie jest dla mnie. Ja tego nie ugryzę, nie zrozumiem, a nie zapamiętam. Nie, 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 ja miałem łatwiejsze i sprawniejsze rzeczy. Szkoda, że może tak czasem myślisz. Bo jeżeli człowiek za trudne się rzeczy bierze i zmoże się jednak, żeby coś przejść do przodu, to radość jaka z tego wielka płynie. A jeżeli odkrywasz, jaki wspaniały Bóg jest i zada sobie trud, żeby wczytywać się w Boże Słowo, to czeka cię nagroda, bo poznajesz wspaniałego Boga. Ludzie, a tam jeszcze mam co najmniej cztery e, kłódki. Proszę ciebie, Asiu, tą żółtą następną. Co tu jest?
Nudne.
Nudne? No nie to, że tyle kartek, ponad tysiąc stron. Ja wolę gazetę, wolę jakiś taki magazyn, naj, czy jeszcze inny naj, naj, albo coś, co jest kolorowe, fajne i, i samo się otwiera i można do innych rzeczy użyć. Hmm, nudne, no rzeczywiście, no ileż można na temat stworzenia mówić, ile można na temat grzechu mówić w kółko i to samo. Może dlatego masz takie myśli, że tak naprawdę dokładnie się nie wczytałeś, bo myślisz małe literki, bo za trudne, a tak naprawdę nie ma drugiej takiej książki wspaniałej, która tyle rzeczy w jednym tomie zawiera. Od stworzenia do nieba. Która książka na takie tematy mówi? Którą książkę tak długo pisano? tysiąc sześćset lat tej książkę spisywano. Pisarzy ilu ją pisało. Jeden autor, słuchajcie, nie, to nie może być nudne. Spróbujemy na następnych zajęciach za tydzień sięgnąć głębiej do tej kwestii. Czy naprawdę Biblia jest nudna? Tu chłopców jeszcze nie, bo ostatnio. Otwórz, drogi przyjacielu, tą różową kłódkę. Aha.
Przestarzałe.
Słuchajcie, jeżeli coś, no masz rację, jeżeli coś jest stare, to nie znaczy, że jest złe. Skrzypce, im starsze, tym cenniejsze. Na przykład wykwitne wino, im starsze, tym cenniejsze. Im starszy człowiek, tym większe ma doświadczenie, a księga im starsza, tym większa, większe może mieć bogactwo. Jest to najstarsza księga, którą dziś ludzie mogą w ręku mieć. Na półce w domu. Czasem zakurzoną, szkoda. To nie, to na pewno nie jest przestarzałe, bo jak czytam Biblię, słuchajcie, to zastanawiam się, zaraz, zaraz, w Biblii jest mowa o telewizji, o komputerze jest mowa w Biblii. Na przykład w liście do Rzymian. Za tydzień będziemy o tym studiować. Gdzie w Biblii jest mowa na temat telewizji, komputera? Pokażę wam za tydzień, zapraszam na spotkanie. Jeszcze mam jedną kłódkę.
O, tu jakaś koleżanka się sąsiedzka. Skąd jesteś, dziewczynko? Skąd przyszłaś?
Ja dziś się zabłąkałam.
Zauważ, to bardzo dobrze, że u nas jesteś, cieszymy się bardzo. Zobacz, umiesz na pewno czytać, co tu jest napisane.
Nikt tego nie czyta.
Hmm. Wiesz to, masz rację. Pierwszy raz tu u nas jesteś, a już mądrego coś powiedziałaś, cieszę się bardzo. No powiedz ci troszkę dokładnie, prawie nikt nie czyta. Czasami pastorzy czytają, czasami misjonarze czytają, ale mało kto to czyta rzeczywiście. Jak myślę o naszym kraju, czterdzieści milionów ludzi. Jeżeli sto tysięcy, jakiś tam mały procent naszego narodu czyta codziennie tę księgę, to mogę już przesadzić. A czy ty czytasz Biblię? Czy też pozwala, żeby literki cię odstraszały? Czy pozwala, żeby wydała się książka nudna? Czy przestarzała? Czy jeszcze coś innego? Czy masz jakąś wymówkę ty i po Biblię nie sięgasz? Teraz wracając do naszego hasła. Pamiętacie ten obraz? Nie pozwól, chłopcze, dziewczyno, żeby twoja Biblia tak wyglądała.
Słuchajcie, diabeł będzie robił wszystko, żeby Biblie naszych dzieci tak były związane. I to, czym my się wami tutaj chcemy podzielić, to większość z tego macie zapisane, pomysłów, nie wszystko. Lekcje poglądowe, które będzie pokazywał Zbyszek, nie są zapisane, ale myślę, że są na tyle proste, że jesteście w stanie zapisać hasło i zapamiętacie, o co chodzi. Ym, diabeł robi wszystko, żeby nasze Biblie były związane. Często na spotkaniu z rodzicami, z katechetami mówię o wynikach badań, które zostały zrobione w dwutysięcznym, na początku dwa tysiące drugiego roku. Te badania były zrobione jako taka reminiscencja wypadków z jedenastego września, pamiętacie, wcześniej, dwa tysiące pierwszy, kiedy w jakiś sposób oczy świata chrześcijańskiego zwróciły się na świat muzułmański. I wtedy na zachodzie Europy ktoś wpadł na taki pomysł i w magazynie Idea Spektrum zostało to opublikowane, wpadł na pomysł, żeby zobaczyć, jak najmłodsze pokolenie Europejczyków, w zależności od tego, czy pochodzą z rodzin muzułmańskich, czy z rodzin chrześcijańskich, na ile znają swoją świętą księgę. I te badania przeprowadzono w kilku krajach Europy, zaraz wam je wymienię, a może wy mi sami wymieńcie, gdzie jest największa diaspora muzułmańska w Europie. Francja, dobra.
Niemcy.
Niemcy, dobra. Anglia, bardzo dobrze. Szwecja i Szwajcaria. W tych pięciu krajach zrobiono badania, wybrano reprezentatywną grupę dzieciaków z rodzin muzułmańskich, z rodzin chrześcijańskich i przygotowano takie standardowe pytania, które miały świadczyć o tym, czy wykazać, na ile dzieciaki znają Koran, na ile dzieciaki znają Słowo Boże. Stopień niedostateczny, dostateczny, dobry, bardzo dobry.
I teraz ci, którzy z was mnie już słyszeli w tym temacie, <laughs> to proszę milczeć. Ile dzieci z rodzin muzułmańskich zna Koran w stopniu bardzo dobrym? Jaki procent? pięćdziesiąt, kto da więcej? dziewięćdziesiąt, to da mniej, Konrad? Prawie, prawie osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy procent dzieciaków. Słuchajcie, mówimy o dzieciach, które się wychowują w Europie, nie w szkołach koranicznych. Mówimy o dzieciach, które się wychowują w Europie. I o ich wychowanie, jeżeli chodzi o wychowanie religijne, bardzo dbają rodzice. Macie rację. osiemdziesiąt trzy procent. A teraz powiedzcie mi, jaki procent dzieci z, kraj, z rodzin chrześcijańskich zna Pismo Święte w stopniu bardzo dobrym? dziesięć, kto da mniej? pięć, kto da mniej? dwa przecinek trzy. Kiedy to przeczytałam, powiem wam szczerze, byłam mocno tym dotknięta i dyskutując to z moim mężem stwierdziliśmy, no tak, to jest ten zgniły Zachód. Te upadłe kościoły, ta niby protestancka Szwecja, która już dawno odeszła od Słowa Bożego, niby Anglia, no bo Francja mówimy, no okej, no to tam, no ale Szwajcaria? Kalwin? No co tu jest grane, słuchajcie, nie? I poprosiłam katechetów, jak wiecie, słyszycie chyba, że jestem ze Śląska Cieszyńskiego, nie? Więc jak, jak yy, poprosiłam katechetów, a my tam na Śląsku Cieszyńskim to do wyboru, do koloru, co dolina, inny kościół. I yy, poprosiłam tych, którzy już wtedy prowadzili zajęcia religii, a mianowicie katechetów z Kościoła Zielonoświątkowego, z Kościoła Ewangelickiego i z Kościoła Katolickiego. Poprosiłam, taki przygotowaliśmy krótki test, słuchajcie, żadne szmyry, bajery, naprawdę pytania bardzo proste na zasadzie, kto kogo pokonał, Dawid Goliata czy Goliat Dawida, no. I ewentualnie jakieś takie proste uzupełnienie najprostszych wersetów biblijnych, albowiem tak, kropeczki umiłował świat, że kropeczki dał, to wiecie. Takie zupełnie proste, żadne tam takie napisz, co jest napisane w liście do Rzymian dwanaście jeden, nie? No wiecie, naprawdę, a wy wiecie? <laughs> Słuchajcie, naprawdę takie, takie najprostsze, najprostsze pytania. I byłam bardzo ciekawa, oczekiwałam z wielką ekscytacją, jak to Śląsk Cieszyński pokaże. W końcu tam u nas dziada, pradziada, słyszeliście tu brata Michnika, jak mówił to o tej reformacji, tam ci pietyści, no wiecie, tam to wszystko, tak się ważyło. No to jaki procent u nas wyszedł? Ja oczekiwałam wyników zbliżonych do rodzin muzułmańskich. <laughs> Jak myślicie, czy się pomyliłam? O ile? trzydzieści procent. Kto da mniej?
dwadzieścia, słuchajcie, dwadzieścia dwa procent. Więc właśnie. <laughs> Siostra Aniela mówi, katolicy, o widzisz, żyli.
Jak mi się chciało.
I siostro Anielo, masz rację.
Ale nie zawsze.
<laughs> Słuchajcie, powiem wam, kto nas uratował w tym teście. Nie byłoby dwadzieścia dwa procent. Nie byłoby. Uratowały nas, i uwaga, dzieci ze szkółki niedzielnej.
Tak jest.
Bardzo skrupulatnie sprawdziliśmy, kto uzyskiwał wyniki powyżej siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent. To były dzieci, poprosiłam, żeby katecheci zaznaczali, czy dziecko uczestniczy w zajęciach szkółki niedzielnej. To protestanckich katechetów o to prosiłam. Dzieci ze szkółki niedzielnej. Dzieci regularnie nauczane, z reguły dzieci ze szkółki niedzielnej też rodzice pilnują, żeby te dzieci miały rozwiązane Biblię. I te dzieci miały rozwiązane Biblię. Ale przeraził nas ten wynik, bo cała masa dzieci ma Biblię związane i niestety, słuchajcie, oglądałam te wyniki, patrzyłam na to, jak wiele dzieci, ja znam te rodziny, wiecie, my się tam wszyscy znamy, <laughs> jak wiele dzieci z tak zwanych rodzin wierzących, chrześcijańskich, w tym znaczeniu biblijnym chrześcijańskich, jak wiele dzieci nie zna podstawowych zdań ze Słowa Bożego. Jak wiele dzieci jeszcze w historiach jako tako się obstały, ale poza historiami biblijnych oni, oj, kiepściutko, kiepściutko. Ym, ostatnio dotknęły mnie dwa słowa, dwa wersety. Ym, wiecie, pozwolę sobie na taką małą wycieczkę z tego powodu, że podejrzewam, że wielu z nas jest tutaj równocześnie rodzicami. Kto z was jest rodzicem? Prawda, że dużo? I to, co będziemy tutaj mówić, czym się będziemy dzielić, możecie zastosować dokładnie tak samo w swoich rodzinach. Bo doskonale wiecie, że mamy wspaniałych katechetów. Oni chcą rozwiązywać naszym dzieciom Biblię i robią to. Ale jeżeli rodzic do tego nie przyłoży ręki, to naprawdę będzie ciężko. My jako rodzice, to na nas spoczywa ta odpowiedzialność. I te dwa słowa, którymi się z wami chciałam podzielić. Pierwsze słowo, ja poproszę mojego męża, żeby mi jakoś okulary dostarczył. Zastanawiam się gdzieś w torebce, tam gdzieś pewnie jest na siedzeniu z tyłu. A nie, tu z przodu, Zbyszeczku. Słuchajcie, pierwsze, <laughs> zależy czy masz plusy, czy minusy. <laughs> Pierwsze